A czy polska mozaika filmowa jest odpowiednia dla samouków, czy lepiej korzystać z niej pod okiem nauczyciela?
Ja myślę, że można z mozaiki korzystać i tak, i tak, bo to jest przyjemność pracy z uczniem nad filmami, bo oczywiście to też doprowadza do jakichś ciekawych rozmów, do jakichś ciekawych refleksji o filmach, ale tutaj jest klucz do odpowiedzi. Także można sobie spojrzeć, sprawdzić w kluczu. Oczywiście nie przy pytaniach otwartych, ale każdy rozdział zawiera taki klucz. Więc można też zadać jako pracę domową, jedno, dwa ćwiczenia. Ważne jest, żeby przyjrzeć się też uczniowi, czy jego ten temat interesuje, czy to jest film dla niego, czy to jest jakiś film, który jemu nie pasuje albo dotyka może czegoś w nim, co go boli i nie chciałby pracować z tym akurat filmem. I wtedy możemy z tego zrezygnować, przejść do kolejnego.
Państwa zachęcam do zakupu podręcznika Polska mozaika filmowa. Możecie kupić książkę w księgarni Poltax oraz w wydawnictwie Start Polish.